Witam. To jest sytuacja z tych nieco smutnych, ale nie jakoś giga nieco smutnych, tylko tak nieco smutne. Tak to nazwę. No bo pa, jest se Steam, nie? No i ceny na Steamie to w zasadzie takie, no, do skrzynia galerii dobrze oddaje. W ogóle skrzynia rewolucji też dobrze oddaje. To jest całkiem smutne. I tak wygląda aktualnie cały rynek. W sumie. No dosyć piekielna sprawa. Tak to nazwę. No niestety. Nie za bardzo jest na rynku w ogóle czym dysponować. Bo wszystko kosztuje trzy grosze. No tak. Ale pa. Jest se małpa. <laughs> Hehe, strona do wymieniania swoich skinów. Kosę se wrzuciłem. Powinienem to zrobić na filmie, ale nie chce mi się wrzucać nic na filmach, no bo przecież i tak wiecie, że ja to wpłacam i tak. Więc. Jedyne co mogę zrobić, to zaprosić do udziału w konkursie na trzysta dolarów. Mam nadzieję, że będziecie mieli przy nim dużo zabawy. No, to tyle z moich ogłoszeń małpowych. A teraz pa. Jest se ten. Rośnie? Rośnie. Cały czas ilość graczy. Uuu, ale laseczka. Yy, fajnie, fajnie. Mm, ten. Rośnie ogólnie ilość graczy. Mamy kolejny wzrost, jeżeli chodzi o ostatnie trzydzieści dni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod koniec marca, bo wygląda na to, że idziemy do przodu. Nie jesteśmy wcale tak daleko yy, do mm, ani piku, ani ostatniego piku. Możliwe nawet, że dzisiaj damy radę. Yy, ten. Nie, no raczej nie pobijemy, ale przynajmniej będziemy walczyć chyba, co? Tak mi się wydaje, że dzisiaj może być, może być e, blisko. No ale co? Na Steamie dalej spadki są. I ja powiem tak, czuję, ale to czuję tylko i wyłącznie. Nie, nie obiecuję, że tak będzie. I nie wiem, jak będzie na skrzynkach, bo bardziej y, myślę sobie o skinach. Ogólnie wydaje mi się, że ceny skinów w momencie, kiedy y, wiosenna wyprzedaż się skończy i jeżeli stan C S A zostanie taki, jaki jest, czuję, że znowu polecą do góry. I czuję, że będziemy mieli nowe piki y, tych cen. Po prostu. Mamy, ja nie wiem, wydaje mi się, że ten Autumn Sale to sam w sobie po prostu yy, ten rozjebał rynek. Że i, no i w zasadzie nie wiem, jak mam interpretować sytuację na Nasdaqu. Właśnie nie wiem, nie wiem, bo jakby patrzę sobie na ten Nasdaq cały rok i ja nie widzę w nim żadnych korelacji, ale teraz ta korelacja, która się zrobiła, jest niesamowita, no ale możliwe, że to jest zwykła koincydencja, nie? Czyli, że stały się dwie rzeczy w jednym momencie, które wyglądają, jakby były do siebie podobne, ale tak naprawdę to nie są. W sensie nie są ze sobą w ogóle powiązane.
A my sobie do, dorabiamy do tego ideologię. Nie wiem, no wydaje mi się ogólnie, że to, co się wydarzyło na Nasdaqu, chociaż zależy, zależy gdzie i zależy kiedy, bo ostatni tydzień na Nasdaqu był okropny, ale ostatnie kilka dni na Nasdaqu było zajebiste. E, no to e, ten, no to wydaje mi się, że to może jakby mieć wpływ, ale no nie musi. Tak bym to powiedział. Nie, mu, nie musi wcale mieć takiego wpływu. Także ogólnie całkiem skomplikowana sytuacja, nie jakiej jesteśmy świadkami. No i co ja mogę rzec? Co ja jeszcze do tej całej sytuacji mogę dodać? Hmm. No nie za wiele. Tak to powiem. Dlatego trzeba w sumie czekać na tego dwudziestego. I zobaczymy, czy od dwudziestego będziemy mieli jakiś potężny rajd itemów, że nagle w ogóle rozpocznie się coś a la Hossa, która będzie się odbywała, czy może e, po prostu od pewnego momentu będziemy mieli już stały odpływ, tylko ten odpływ będzie bardzo nieuzasadniony, no bo cały czas mamy przypływ graczy. Podobno jest przypływ openingów i pomimo to, że tak wyglądają te statystyki, to ceny nie rosną. No jakby... I mamy jeszcze dodatkowo przypływ kapitału na rynek. Mamy więcej pieniędzy na rynku, więcej openingów, więcej graczy i niższe ceny. I jedynym powodem, dla którego są niższe ceny, to jest potężna wyprzedaż wiosenna, która no działa, jakby jest, jest. To trzeba przyznać jej, że te, te przeceny, które nawet ja widziałem, nawet mnie, którego nie gra za bardzo w gry, ani się nimi nie interesuje, byłyby w stanie przekonać do tego, żeby sobie niektóre gierki kupić. Jakby. Pomimo tego, że w ogóle nie jestem zainteresowany graniem w gry. W ogóle nie gram w gry, to jakby jestem skłonny <clears throat> na przykład jakiegoś ciekawego tytułu sobie sam poszukać. Więc nie dziwne, nie dziwne jakby, że konsumpcja się przeniosła ze skinów na gry, ale nie sądzę, aby to było coś stałego, trwałego, że można przyjść i powiedzieć, tak, jesteśmy na końcu. Co najmniej poddaję to wąt- w wątpliwość. No i to na tyle. Yo.